Jak mówić o wysokiej wrażliwości i czy w ogóle mówić? Dzisiaj będzie o tym. Często, gdy ktoś odkryje już, że to nie jest tak, że coś jest z nim nie tak, tylko po prostu od zawsze był wysoko wrażliwą osobą i pojawi się ten efekt włączonego światła, o którym mówiłam w którymś tam filmie. Jeśli masz wątpliwości, czy jesteś wysoko wrażliwą osobą, chyba w tym, to <clears throat> potem następuje taka ochota, żeby dowiedzieć się jak najwięcej o tym, tak? Dowiedzieć się. A później pojawia się takie, taka rozkmina. No dobra, ale czy mówić o tym innym? A jeżeli tak, to w jaki sposób? Tak? I bywa to nie lada problemem, bo jeżeli ktoś zdobył już wiedzę na temat tego, co to jest wysoka wrażliwość, z czym to się wiąże, jakie są tego aspekty, no to teraz nagle jak w ciągu krótkiej rozmowy miałby to przekazać tej drugiej osobie, tak? Więc jeżeli zastanawiasz się nad tym, czy mówić bliskim o tej wysokiej wrażliwości i to i w jaki sposób <laughs> też mówić, to najpierw usiądź sobie na spokojnie i, i pomyśl, co chcesz tym osiągnąć. Intencje są bardzo ważne, bardzo ważne. Intencje są bardzo ważne we wszystkim, we wszystkim, co robimy. I gdyby ludzie od <laughs> początku zastanawiali się nad tym, co chcą osiągnąć, robiąc coś tam, mówiąc to, a nie coś innego, to świat byłby lepszym miejscem. <laughs> Także najpierw skupiasz się na intencjach. Co chcesz tym osiągnąć, tak? Bo samo słowo intencje, wiecie, niektórzy zajmują się rozwojem osobistym, duchowym, czasem to już nawet pod ezoterykę podchodzi, taką rozumianą. I te intencje to, to jest coś takiego, wow, intencja, trzeba mieć intencje. No, no to jest twój zamysł, twój zamiar, co chcesz tym osiągnąć, tak? Co chcesz tym osiągnąć, po prostu, na, na taki język prosty. Co chcesz tym osiągnąć? Jakiego efektu oczekujesz? O. Ym, I to jest bardzo ważne, żeby się nad tym zastanowić, bo często Osoba wysoko wrażliwa, która no, ma wiele różnych doświadczeń w życiu. Ja nie mówię o jakichś wielkich traumach i tak dalej, ale powiedzmy, że ma wiele sytuacji z dzieciństwa, które wspomina jako jakiś taki totalny koszmar, gdzie dla osoby niewysoko wrażliwej to, to w ogóle jakiś incydent był, o którym nie warto wspominać, albo ona nawet nie pamiętałaby o takich rzeczach. A dla osoby wysoko wrażliwej to mogła być jakaś trauma niemalże, tak? Że ktoś na przykład wyśmiał w szkole daną osobę, albo że rozpłakała się na forum publicznym, bo ktoś ją o coś zapytał i natłok myśli spowodował, że nie umiała się poprawnie wysłowić, tak? No niby nic, niby nic. Ale dla tej osoby to mogło być tak traumatyczne zdarzenie, że ona ma kompletny stres teraz, żeby coś powiedzieć publicznie na zebraniu, nie wiem, w pracy, tak? Nie potrafi nawet, nie wiem, na obiedzie rodzinnym powiedzieć czegoś tak, żeby dobitnie zaznaczyć swoje zdanie, więc wszyscy za nią mówią i za nią podejmują decyzję na przykład. Więc jeżeli uważasz, że ogłoszenie wszem i wobec, że jesteś osobą wysoko wrażliwą, załatwi twoje wszystkie problemy, to tak nie będzie. Nie będzie tak. Nie załatwi ci wszystkich problemów w, w relacjach z innymi osobami. Prawdę mówiąc, niewiele załatwi. Bo najbardziej istotne jest w tym, co ty uważasz o sobie, co ty uważasz na temat swojej wrażliwości, siebie jako człowieka, siebie jako kobiety, siebie jako mężczyzny, jak ty się czujesz, czy wystarczy ci to, że jesteś, czy rozliczasz się za to, ile zarabiasz, jak się podpisujesz, jakie masz stanowisko i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bo tych aspektów to po prostu mogłabym tutaj mnożyć i mnożyć. Ale to, że komuś ogłosisz, że jesteś osobą wysoko wrażliwą, nie załatwi ci wszystkich problemów. To byłoby równie naiwne, mogłabym użyć takiego słowa, co czasami, wiecie, jest para, która coś tam się wypaliło, coś tam wygasło, no i wpadli na pomysł, że no to teraz, no to dziecko, tak? I to dziecko od małego jest obciążone programem ratowania rodziców, którzy już niekoniecznie nawet chcieli być ze sobą, no ale na kryzys to dziecko, tak? Szalony pomysł, <laughs> po prostu szalony. Ale ludzie tak robią czasami. Więc zanim wyskoczysz z tekstem, z hasłem, zanim zrobisz, kurczę, coming out wrażliwości, takie, takie modne słowo coming out, Zastanów się, co chcesz tym osiągnąć. Bo jeżeli chcesz naprawić relację z mężem, to jedno hasło, bo ja jestem wysoko wrażliwa i ty mnie nie rozumiesz, nigdy mnie nie rozumiałeś, w ogóle to nie poprawi waszej relacji, w ogóle. Jeżeli masz do rodziców o coś pretensje, bo ludzie mają takie pretensje do rodziców, że się w głowie nie mieści. Przez to, <laughs> jak rozmawiam z rodzicami, tak, małych dzieci, to oni nieraz boją się zrobić cokolwiek w tą czy w tą stronę, żeby te dzieci, jak dorosną, nie miały do nich pretensji. To jest w ogóle taka pętla. Okej, ale to temat na inny, <laughs> na inny raz. Także zastanów się, co chcesz osiągnąć. Bo jeżeli ty czujesz radość, jeżeli ty czujesz wdzięczność za tą swoją wrażliwość, jeżeli widzisz w tym niezwykły dar, to wtedy jasne, mów o tym. Mów o tym, ale nie na zasadzie, że się chwalisz, że jesteś lepsza od innych, bo nie jesteś lepsza, ale nie jesteś też gorsza. Masz po prostu inny pakiet cech, jesteś trochę inna. Każdy człowiek jest inny. Mm. I wtedy możesz o tym mówić w sposób tak wyjątkowy, że inni ludzie, którzy nie są wysoko wrażliwi, będą to doceniać. I rzeczywiście nie ma znaczenia, jak wtedy to nazwiesz i czy będziesz tłumaczyć, że twój mózg działa tak czy tak, tak? To, co mówiłam w aspektach o wysokiej wrażliwości i o tym, mm, czekajcie, to nie nieśmiałość, nie introwersja, wysoka wrażliwość jako cecha, tak? To, to, to co w tym filmie mówiłam, to to jest taka wiedza naukowa, ale to jest dla Was, dla zrozumienia dla Was. Jeżeli ktoś się zainteresuje tym tematem i Was zapyta, no ale co to jest tak naprawdę ta wysoka wrażliwość, z czym to się wiąże, jak to odróżnić, na jakiej zasadzie działa mózg takiej osoby, no to wtedy im możecie to wytłumaczyć, ale większości ludzi to w ogóle nie interesuje. Oni chcą wiedzieć, jaką oni z tego korzyść będą mieli, tak? Jak bardzo dla nich to jest istotne. Więc jeśli Ty wiesz, że przez swoją wrażliwość widzisz więcej, czujesz więcej, potrafisz wychwycić subtelności, aspekty, na które, które są tak jakby niewidoczne dla pozostałych osób i nauczysz się o tym mówić, o tym, co widzisz, to zaczniesz być potrzebna w danym środowisku, w otoczeniu swojej rodziny i tak dalej.
To może być nawet coś takiego, że idzie wysoko wrażliwa mama do szkoły, tak? I poznaje nową nauczycielkę dla swojego dziecka. Jeżeli ta mama jest wysoko wrażliwa, to ona od razu będzie wiedziała, co to jest za rodzaj człowieka ta nauczycielka. Czy będzie łatwo się z nią współpracować, czy nie. Będzie czuła, tak? Czy, czy ta nauczycielka, nie wiem, zachowuje się tak, bo jest zestresowana, być może też poznawaniem rodziców albo jakąś, nie wiem, czymś innym, tak? Czy, czy po prostu ogólnie rzecz biorąc jest mało życzliwie nastawiona, tak? Będzie to wiedziała i może przez to tak jakby przewidywać różne rzeczy w przyszłości, ale nie przewidywać na zasadzie jakiegoś jasnowictwa, tak? Tylko wiedzieć, w jaki sposób się zachować, co podpowiedzieć dziecku, tak? Żeby ułożyć sobie relację z tą panią. I będzie to po prostu wiedzieć. Inne osoby pójdą na kursy N L P, zarządzanie czymś tam i nauczą się tego. I być może też będą w tym dobrze, ale wysoko wrażliwa osoba nie musi się tego uczyć, bo ona odbiera też, jeżeli sobie na to pozwoli oczywiście, bo jeżeli <laughs> zaprzecza swojej wrażliwości, no to, no to tego nie będzie odbierać, tak? Ale jeżeli pozwoli sobie tej wrażliwości chwytać, tak? I sortować to, co do niej idzie, to będzie z tego umiała wyciągnąć różne wnioski, będzie wiedziała tak jakby więcej, będzie właśnie tą osobą wiedząco czującą, nie wiedzącą z książek, tak? Tylko wiedzącą z czucia. I wtedy, i wtedy na przykład zdarzają się takie sytuacje, to są piękne sytuacje, gdy przychodzi na przykład mężczyzna i, i, i mówi, że jego firma no niestety zbankrutowała i to wszystko przez tego wspólnika i nagle pojawia się takie zdanie, a żona mnie przed nim ostrzegała, a żona mi mówiła, że nie ufa temu człowiekowi. Ale wydawało się, że wszystko okej, wiecie, bilans zysków i strat wychodził także na plus, super tego, ale ta żona czuła, że coś jest nie tak z tym człowiekiem, po prostu to czuła. Tylko mąż jej nie posłuchał, tak? Bo, bo wszystko z zewnątrz wyglądało dobrze. A ona czuła. I jeżeli ty jesteś osobą wysoko wrażliwą i doceniasz tą swoją wrażliwość, doceniasz to, że widzisz czasem więcej, widzisz rzeczy, których inni nie widzą, widzisz coś, co jest pod pokrywką pewnych oczywistości, dostrzegasz głębsze aspekty albo wychwytujesz szybciej coś niż inni, tak? Przez ten taki odbiór. To jeżeli nauczysz się o tym mówić, to naprawdę staniesz się osobą, która będzie szanowana, doceniana. I wtedy nie ma znaczenia, czy ty się nazwiesz, że ty jesteś wysoko wrażliwa, czy coś takiego. Wtedy nie ma znaczenia. I, i powiem Wam, że to oczywiście trzeba indywidualnie ym, patrzeć w każdej sytuacji, w jakiej jest dany człowiek, w stosunku do kogo chce powiedzieć, że jest osobą wysoko wrażliwą. Bo czasem wystarczy prosta rozmowa na zasadzie, to są piękne rozmowy, tak, między dwojgiem ludźmi, którzy się kochają, którzy się szanują, kiedy żona mówi do męża, wiesz, ja nie wiedziałam, ale ja po prostu jestem wysoko wrażliwa, to, to jest coś, co jest odkryte od niedawna, a chociaż było od zawsze i teraz są badania naukowe na ten temat. I wiecie, jeżeli ta osoba mówi to na fali jeszcze tej ekscytacji, tym wszystkim, tą całą wiedzą, to ta druga osoba, jeżeli kocha ją, <laughs> szanuje i słucha, yy, też to wciągnie, tak? I wiele rzeczy będzie dla niej yy, wtedy być może jaśniejszych. I być może ta komunikacja między ludźmi jeszcze bardziej yy, się poprawi. Ale to jest w związkach, w których ludzie i tak się szanują, w których ludzie i tak rozmawiają, w których jest ten przepływ, przepływ komunikacji, tak? Przepływ uczuć i przepływ komunikacji. Bo jeżeli nie rozmawiasz z osobą, z którą sypiasz w jednym pokoju od dwudziestu lat i nie rozmawiasz z nią o niczym innym, jak o tym, kto odbierze dzieci, albo co trzeba kupić, albo nie wiem, których rodziców trzeba odwiedzić, no to nie licz na to, że w momencie, kiedy teraz nagle zaczniesz się wypluszczać o wysokiej wrażliwości, to, to, to jakaś wasza relacja po prostu będzie niesamowita. Ludzie w ogóle nie potrafią ze sobą rozmawiać. Są ogromne, ogromne luki w komunikacji. Ludzie się kierują swoim własnym lękiem zamiast miłością i to bardzo rzutuje na związki. Yy, ale wracając do... <laughs> bo zaraz, zaraz odpłynę w tej refleksji. Wracając do, do sedna. Czy mówić innym o swojej wrażliwości? Jeżeli jeszcze jesteś w tej fazie entuzjazmu, radości wręcz yy, i lubisz te osoby, którym chcesz to powiedzieć, to jasne i nie zastanawiaj się, w jaki sposób. Najprostszy, najbardziej normalny sposób po swojemu to powiedz. Nie próbuj być naukowcem i uczyć się statystyk i badań naukowych, bo to nie ma sensu. Mów normalnym językiem, tak jak o tym, yy, nie wiem, co lubiłaś robić jako dziecko, tak? Jeżeli zaś chcesz o tym powiedzieć ludziom, co do których masz jakieś pretensje albo takie poczucie, że, że cię skrzywdzili albo krzywdzą, przy czym nie chodzi mi tu już o nie wiadomo jakie traumy, tak, ale takie poczucie niezrozumienia przez daną osobę, to naprawdę mm, Mocno się zastanów, co chcesz osiągnąć, bo czasem konflikt może się jeszcze pogłębić, bo druga osoba, nie wiedząc o tym, co to jest wysoka wrażliwość, powie ci coś w tym stylu: a, znowu się naczytałaś, co to w ogóle jest, to, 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 to jakieś nowe wymysły, jak te wszystkie mody takie, przesadzasz jak zwykle, tak? No i wtedy jest zderzenie ze ścianą, totalne zderzenie ze ścianą, no bo jak, bo ty już wiesz, bo się naczytałaś, bo odkryłaś, bo tobie jest dobrze i nagle takie puch, prosto w oczy, nie? Między oczy. Także tutaj powiem szczerze, jeżeli pracujesz nad sobą, nad zrozumieniem tej cechy, nad uczeniem się życia z tą cechą i czerpaniem niesamowitych korzyści, jakie daje bycie osobą wysoko wrażliwą. I zaczynasz podnosić te swoje, teraz się tak pięknie mówi, wibracje, tak? Ale tak naprawdę no, zmienia się częstotliwość twojego funkcjonowania. Zaczynasz spotykać ludzi, którzy też tak odbierają, zmieniać się krąg znajomych, tak? Oczywiście to wszystko jest jakiś tam proces, który trwa, to nie jest tak, że na drugi dzień tak się dzieje. To w pewnym momencie dochodzisz do takiego poziomu czucia się dobrze ze sobą, że wyjaśnianie komuś <laughs> tego jest po prostu, no, no nie ma sensu głębszego, jest ci niepotrzebne, jest ci bezcelowe. Jeżeli ktoś by cię zapytał, to wtedy, to wtedy masz powiedzieć tak, no jestem bardziej wrażliwa niż inni. Yy, I, i często jest to zauważane, a często to nie jest zauważane, tak, że jesteś bardziej wrażliwa. Pytanie, kim chcesz być w otoczeniu innych osób, bo osoby wysoko wrażliwe potrafią być jak kameleony. Um, Okej, ale jeżeli masz już to takie poczucie, że jest ci dobrze ze sobą, tak? Bo wiecie, teraz tak pięknie mówi, kochać siebie, kochać siebie, a najczęściej przychodzi do mnie pani i mówi w ogóle, co to znaczy kochać siebie? <laughs> Co to znaczy? To znaczy jak? <laughs> Tym bardziej, że ta miłość u nas jest nacechowana tym, co kto dla kogo zrobił, wiecie, punktacja, tak, lista, w związkach oczywiście. Także takie poczucie, że czujesz się dobrze ze sobą. No każdy wie, kiedy się czuje dobrze. No to czujesz się dobrze ze sobą. I jest ci z tym dobrze, po prostu. No to wtedy najczęściej już nie mamy potrzeby wyjaśniania tego. A jeżeli ktoś zapyta, to znaczy się, że u niego w głowie otworzyła się jakaś furtka. I wtedy możesz powiedzieć, tak, wiesz, jest taka cecha. Została wyodrębniona stosunkowo niedawno, choć była od zawsze. Ale cały czas się czegoś uczymy o człowieku, o funkcjonowaniu, o tym, z czego się składa dany <laughs> człowiek. W ogóle badania nad mózgiem to są jakieś tam y, też fascynacja przez ostatnie dziesiątki lat, tak?
Także wtedy jak ktoś pyta, to znaczy się, że otworzyła mu się furtka i możesz tam trochę wlać tej swojej wiedzy na dany temat, bądź swoich uczuć, swoich przeczuć. Natomiast jeżeli idziesz do kogoś, kto od zawsze uważał, że coś jest z tobą nie tak, albo ma swój własny światopogląd bardzo taki, to owszem, no możesz spróbować coś wyjaśnić, ale nie wiem, na co liczysz. Nie licz na to po prostu, że to rozwiąże wasze problemy i że wasza relacja zostanie magicznie uzdrowiona, bo tak po prostu nie będzie. A może ci się zrobić bardzo przykro, bo na fali tego entuzjazmu, na fali tego zrozumienia, pracy nad sobą, jeszcze bardziej otworzysz serce i, i w tym momencie ktoś się czymś, jak to się mówi, zgasi. I to naprawdę energetycznie tak wygląda, zgasi, tak? Albo zignoruje. I czyli to otwarte serce zostaje takie, wiecie, tak? Mm. Także czy mówić? Pewnie, że można mówić, ale w sposób naturalny, w sposób normalny. Wtedy, kiedy ty już to czujesz, że to jest dla ciebie takie oczywiste, no po prostu no tak jest. No jedni są blondynkami, inni są brunetkami, jedni mają metr osiemdziesiąt, inni mają metr sześćdziesiąt. Ty jesteś wysoko wrażliwa, ktoś jest ekstrawertyczny, ty jesteś introwertyczna albo odwrotnie, tak? W sposób zupełnie naturalny. Ktoś jest nerwus, <laughs> tak? A ktoś jest spokojny z natury sam. I tak samo jest z wysoką wrażliwością. Jedni są bardziej wrażliwi, inni mniej. A są osoby szczególnie, szczególnie, szczególnie mocno wrażliwe i ty po prostu do takich należysz. Czuj się z tym dobrze, a będziesz otaczać, roztaczać taką aurę wokół siebie.